Ratowniczym. Dobra, i my zaczynamy kolejną misję.
Duma floty transportowej Project Freedom, kontenerowiec Kopernik startuje z naszej bazy na Jowiszu z tajną misją.
A ja sobie zapiszę. Hmm, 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 hmm.
Spotkasz go na orbicie i będziesz eskortował do oznaczonego boją nawigacyjną punktu skoku w nadprzestrzeń.
Zapisało?
Kontenerowiec musi bezpiecznie wyjść z układu. Wykonanie zadania równoznaczne będzie z premią przyznaną przez dowództwo.
Mhm. Fajnie, cieszę się. No i po tej misji powinienem już dostać te lepsze rakiety, bo kolejna misja to jest przekichane. A tak, średni. Jednak dobrze. Ale wydawało mi się, jakbym grał na łatwym. Może mi się to tylko wydaje.
Uwaga, Tango Fox sześć.
Czyż to nie piękny widok?
Sformować szyk i to już.
Spójrzcie, to Jowisz!
Niech zostanie gdzie jest. Dobra przynęta dla Galactic.
Jak śmiesz mnie obrażać.
Ruszaj, Fox sześć.
Dobrze, ruszam się i my osłaniamy nasz transporter.
Ochraniaj frachtowiec P F Kopernik.
O, Kopernik. Bardzo dobrze.
Freedom do Tango Fox. Czy mnie słyszycie? Odbiór.
Bardzo dobrze, że w imieniu Polaka nazwaliście.
Głośno i wyraźnie. Odbiór.
Siedem patroli bandytów czeka na przechwyt.
Znaczy nazwiska, ale w każdym bądź razie uczciliście
Kontakt za minimum sześćdziesiąt sekund. Odbiór.
Zbliża się siedem grup.
Polaka. To jest najważniejsze.
Kontakt ponad sześćdziesiąt sekund. Kopernik, słyszycie?
Przyjęłam. Odbiór.
Spoko. Muza też jest fajna, naprawdę.
Najbliższy patrol bandytów za dwadzieścia sekund.
Ale popatrzcie.
Powodzenia. Odbiór.
Popatrzcie, czy to nie jest piękny widok.
Dzięki za info. Bez odbioru.
Tego Jowisza, no po prostu
Nadlatują. Do roboty, chłopcy.
te wszystkie elementy to po prostu...
Bez obaw, macie tu eskadrę asów.
O, coś mnie atakuje. To po prostu zajebistość.
O tak, weteranów jak Fox sześć z jego jedyną misją.
Nie obrażaj mnie, proszę cię.
Ej, mamy tu asa.
Mamy asa! Idziemy, idziemy. Znaczy się lecimy, nie idziemy.
Ej, mamy tu asa.
Mamy asa!
Prosto w cel!
Prosto. Dajesz. No chcę go z maszynówki zaatakować. Znaczy nie maszynówki, to jest chyba jakaś laserówka. No coś mnie tam atakuje.
Niezłe trafienie.
O, o.
Niezły strzał.
Mają jeszcze dziesięć myśliwców, bandyci. No, nie we mnie.
Ej, mamy tu asa.
Strzał w dziesiątkę!
Coś mi siedzi na ogonie.
Mamy nowego asa!
Wiem, że mamy asa, kurwa. Bez przesady.
Prosto jak w mordę strzelił.
Prosto. O, coś mnie strzela. O, prawie bym walnął w niego. No na razie mamy tylko tyle, ale później na przykład jak ulepszamy atak, to mamy coraz lepsze uzbrojenie, rakiety i inne takie bajery.
Ładnie oberwał.
Jak ulepszamy y, znowu y, obronę, no to zwiększa nam się jednocześnie pancerz, potem pole siłowe, a potem jeszcze mamy takie coś jak małe robociki, które nas reperują. Ale to nie całe życie, tylko tam chyba jedną czwartą.
Ostrzeliwują nas. Chyba straciliśmy moduł.
O kurde.
No, nie we mnie. No bez jaj, myśliwce tylko atakują, a ten tak po dupsku dostaje. No, teraz.
Jak w mordę strzelił.
Pewnie, że w mordę. No. No, rozwal, proszę. Gdzie są następni?
Freedom do Tango Fox. Dziesięciu bandytów i okręt dowodzenia czekają na przechwyt.
Hm.
Kontakt za dwadzieścia sekund.
Ponad dziesięć, okręt dowódcy, kontakt dwadzieścia.
O kurde.
Wow, patrzcie, co wylazło spod tej skały.
Jakie bydle!
O, mamusiu, tęsknię za twoją kuchnią.
Brać się za bombowce, nie mogą zbliżyć się do transportu.
A ja tęsknię za babciowym plackiem. <laughs> Dobra, nie będę gadał głupot. Trzeba obronić frachtowiec Kopernik. Dobra, gdzie są te myśliwce? dziesięć myśliwców, dwa bombowce i jeden krążownik. O, leci. O kurde, ile ich jest. No, ładuj, ładuj.
Prosto między oczy!
Prosto między oczy. No i przy okazji, jeśli ulepszamy też strzały... O kurde.
Nieźle!
Nie, tylko... A kurde, zderzenie było małe.
Niezły strzał!
Trzeba bombowce najpierw rozwalić, bo to jest niebezpiecznie. A co miałem mówić? W trakcie, jeśli ulepszamy uzbrojenie, to nie tylko dostajemy nowe bronie, ale także możemy też dolepszyć te, które już
Dobra robota!
Strzał w dziesiątkę!
mamy. Mianowicie możemy na przykład dwa razy te rakiety, które teraz wypuszczam, użyć.
Jak w mordę strzelił.
Albo trzy razy nawet, ale to daleko, daleko.
Ładne trafienie!
Ładne, ładne.
Jak w mordę strzelił.
Ach, jeszcze dwa myśliwce. A, to jest mój. No to gdzie jest jeszcze jeden?
Ochraniaj frachtowiec P F Kopernik.
Dobra. Osłaniam go. Co to miało być?
Chyba się udało.
Chyba, chyba.
Ta, odlatują. My też ruszmy tyłki.
O, jest tam.
Tango Fox, dobra robota.
Nadprzestrzeń!
Wycofajcie się i do bazy.
Do bazy, do bazy.
Wracamy do domu. Odbiór.
Na ziemię.